Cześć i czołem, z tej strony Ponury Mortis i czas na kolejne RPGowe inspiracje. Czas pomówić tym razem o węzłach sympatycznych, ze staropolskiego nazywanych nawięzami. Cóż to takiego było? Były to przedmioty wykonywane z pasków, fragmentów roślin, sznurków i miały mieć magiczną moc, która mogła być zarówno ochronna, jak i sprowadzać niebezpieczeństwo na daną osobę. Taki motyw mieliśmy wykorzystany w trylogii Andrzeja Sapkowskiego, gdzie główny bohater uciekał przed pościgiem i właśnie zerwał kilka traw i parę gałązek, zaplótł je i rzucił na drogę, co spowodowało, że pogoń nie zauważyła bocznej ścieżki, w którą on uciekł. To jest fajny motyw do wykorzystania we wszystkich takich systemach typu Słowianie czy Wesen, gdzie taka magia ludowa jest dosyć silnie określona. Ale jak można wykorzystać pomysł nawięzów do samej sesji? Wierzono, że specjalnym rodzajem nawięzu był pas. Pas miał mieć właściwości typowo ochronne przed złymi duchami. No i wierzono również, że rodzącej kobiecie powinno się rozpleść po pierwsze włosy, guziki, wszystko co było poplątane, zagmatwane, trzeba było porozpinać, żeby ułatwić poród. Ale zakładano jej mężowski pas, żeby poród był udany i dziecko było zdrowe. Więc teraz wyobraźcie sobie, że taki pas zaginął. No i cóż, trzeba go odnaleźć. W takim razie mam nadzieję, że wykorzystacie to u siebie na sesjach, a tymczasem bywajcie.